I lęk przed opuszczeniem to jest lęk przed tamtym doświadczeniem. Partner czy partnerka są tylko wywoływaczami tego, czy te sytuacje z partnerką są tylko, czy partnerem, wywoływaczami tamtego lęku, czyli lęku przed tamtym doświadczeniem, które ja mam bardzo mocno zapisane w swoim układzie limbicznym. Nie? I ja się tego boję, że ja tego doświadczę. Mało tego, kiedy to się dzieje, to ja realnie zaczynam tego doświadczać. Czyli trochę, ja czasami tak mówię na sesji, mam taki ześlizg do tamtej części, która w ten sposób doświadczała, w ten sposób się czuła. I ja zaczynam e, doświadczać tej bezsilności nie ze zdrowego dorosłego, nie, bo ja z dzisiaj mogę różne rzeczy zrobić. Ja mogę z tą osobą porozmawiać, ja mogę pójść z nią na terapię, ja mogę się zastanowić, co ja mogę zrobić. To jest dzisiaj. Ale jeżeli ja nie mam dostępu do tego, co jest dzisiaj, to jest znak, że ja jestem w jakiejś części z kiedyś, która to przeżywa i przeżywa to być może jeden do jednego. Zostałem, zostałam opuszczona, jestem tu sama, nic nie mogę zrobić. Nie, ja szczególnie to podkreślam, bo, bo to jest tak, jak dziecko może doświadczać, nie? Gdzieś rodzic wyszedł, czy rodzic emocjonalnie się oddalił i to dziecko nie pójdzie z tym rodzicem, dziecko ma lat trzy, nie powie do rodzica, hej, słuchaj, pójdźmy na terapię rodzinną, wiesz, bo ty się tak oddalasz ode mnie. Dziecko tego tak nie opracuje. Nie powie do rodzica, słuchaj, porozmawiajmy o tym, bo ty się oddalasz. Mamo, oddalasz się ode mnie. Dziecko tak tego nie opracuje. Dziecko przeżyje opuszczenie. Ono nie wie, co ma innego zrobić w tym momencie. I to jest lęk przed tamtym doświadczeniem.